Witajcie kochani w kolejnym filmiku. Dzisiaj jest 27 sierpnia i jest to dzień, w którym zostaje otwarta drogeria DM. Jak wiecie, ja bardzo, to bardzo na nią czekałam. Cieszę się mega. Także na pewno będzie dzisiaj to haul zakupowy. Jest już po 7 rano, więc ja już się wybieram. Drogerię otwierają o 8, jak dobrze pamiętam, a inne sklepy chyba od 9, także troszkę Wam ponagrywam, a na sam koniec pokażę Wam, co kupiłam i czy faktycznie jest tak fajnie i tanio jak w Niemczech, jak jeździłam do tej drogerii, także nie będę przedłużać, jedziemy i do zobaczenia za chwilkę. Pa, pa!
Kochani, jestem z powrotem. Jak widzicie, udało mi się mnóstwo rzeczy kupić i mam tutaj sporo kosmetyków z drogerii DM. Ogólnie jestem zadowolona, chociaż było dla mnie w niektórych sklepach bardzo, a to bardzo dużo ludzi i praktycznie jeden na drugim stał i nie można było sobie pooglądać asortymentu, więc już teraz Wam zapowiadam, że będzie jeszcze jeden filmik, gdzie już tak na spokojnie pojadę i będę miała więcej czasu, będzie mniej ludzi, wtedy będę mogła się rozejrzeć i pokupywać jakieś tam różne duperelki. A teraz bez przedłużania pokazuję Wam, co kupiłam. Ja sobie troszkę poodsuwam tu wszystko. Może najpierw przejdę do sklepu DEALZ. Otrzymałam w ogóle takie torby, więc fajny prezent na przywitanie. Ogólnie były też takie vouchery dla każdej chyba 200 czy 100 osób, 200 osób chyba za 10 zł na tańsze zakupy. Tutaj kupiłam taki zestaw pojemników. Tu są 3 pojemniki z taką przykrywką. One kosztowały chyba 8 zł za 3, także spoko. Wzięłam takie ciasteczka. Ja bardzo je lubię. Trzeba było kupić dwa, żeby były w jakiejś tam promocji. I co tu jeszcze mam? I na wejściu otrzymałam taki soczek i właśnie to ciasteczko takie mięciutkie. Także to było dla każdego na wejściu. I dopiero teraz zauważyłam, że w torbie jeszcze była piłka do nadmuchania, taka plażowa. I dodatkowo taki talerz chyba do rzucania, jak frisbee, chyba to tak się nazywało. Także taki miły prezent dla pierwszych klientów. Ok, ja sobie to już odkładam. I teraz druga torba z tego sklepu. Już Wam pokazuję, co kupiłam. Kupiłam tutaj rogaliki 7 Days, ich jest 5 i to kosztowało 5 zł. Ja zawsze taki rogalik biorę sobie do pracy. Wzięłam sobie picie z Oshee Vitamin. Czasami lubię je wypić. To jest chyba litr. Tak, litr, nawet ponad litr. I 4 zł kosztował, więc spoko. Mam też tutaj frisbee i piłeczkę, także w każdej torbie był taki miły upominek. Oczywiście soczek też otrzymałam. I co tu mam? Ciasteczko, ale muszę je włożyć do lodówki, bo trochę trwały te moje zakupy i ono już jest bardzo, ale to bardzo miękkie. Wzięłam tutaj sobie kokosowe skarpetki. One są chyba nawilżające, ale nie ma tu żadnej informacji, więc poczytam i dam Wam znać na pewno.
Wzięłam również rękawiczki. O, tak dużymi nogami Wam pokazałam. One są nawilżające, także będzie zabieg spa. Dodatkowo płyn do płukania ust. On kosztował 5 zł. A te rękawiczki, skarpetki, jak dobrze pamiętam, to były po 6. Co tu jeszcze mam? Wzięłam jakieś ciasteczka, bo one chyba mi się roztopiły. Takie paluszki czekoladowe. Będę musiała włożyć do lodówki. Tak one wyglądają. One chyba kosztowały też 5 zł, ale muszę je wsadzić do lodówki, bo naprawdę są bardzo, bardzo miękkie. I jeszcze tu dostałam z Kinder Cards takie ciasteczka, także okej. I z tego sklepu... A, jeszcze jedną rzecz mam. Sól do kąpieli z Bingo Spa. Ona kosztowała 6 zł, więc niedrogo, szczerze mówiąc, bo kiedyś rozglądałam się i były droższe. Ja powącham. Ale pachnie, to są tropikalne owoce, mega. Ona jest bardzo drobnoziarnista, zobaczcie. Pięknie pachnie. Jak będzie dobra, to jeszcze kupię 4 zł chyba, jak dobrze pamiętam. 4 zł, tak. Ona kosztowała 4 zł. I już Wam mówię, teraz z dwóch mniejszych sklepów, w których byłam. W Sinsay kupiłam dwa lakiery hybrydowe. Jedna to była baza, tak wygląda. A drugi to wzięłam taki fiolecik, nie wiem jaki to numer, tak się prezentuje. On jest takim brokatem, zaraz Wam pokażę. Dzisiaj właściwie będę robić pazurki. Fiolet to taki bardziej róż. O, coś takiego. Dzisiaj może zrobię. I one kosztowały 9,90, ale przy zakupie dwóch produktów to drugi jest minus 50%, więc fajna promocja. I jeszcze z całkiem innego sklepu, z helfprice, to jest sklep, którego nigdy u mnie nie było i tak szczerze mówiąc średnio tam mi się cokolwiek spodobało, więc kupiłam tylko peeling do ciała. Tak się prezentuje. On jest malinowy i on kosztował 16 zł. Ten był najtańszy, był bananowy chyba za 20 i jeszcze jakiś tam inny za 17. Takie na spróbowanie, zobaczymy, czy się u mnie sprawdzi. Zobaczę, czy mogę go otworzyć bez otwierania tej folijki, ale chyba nie. Bo jestem ciekawa bardzo, jak on pachnie. Zaraz zobaczymy. Nie, musiałabym mieć nożyczki, a niestety nic takiego przy sobie nie mam. I to już koniec tej torby. Następnie przechodzimy do DM. Może najpierw pokażę Wam chusteczki, które kupiłam z takimi zwierzątkami. Zobaczcie. Mega, mega. Kiedyś jeździłam do Niemiec, to często takie kupywałam, ale nie były tak pięknie kolorowe. Tu jest 42 paczki chusteczek i to kosztowało tylko 15 zł, więc mega się opłaca. One są nawet grube. Tak jak kiedyś kupywałam, to były dość grube. Okej. Wzięłam przerwę, bo byłam w szoku, bo nie wiedziałam, że cokolwiek dostałam w DM-ie w prezencie na otwarcie, oprócz torby, bo torbę dostałam. A tutaj patrzę do torby i coś takiego, piękne pudełeczko. W ogóle nie zauważyłam, że takie otrzymałam, więc zaraz otworzę razem z Wami i sprawdzę. Myślałam, że coś mi wleciało. I już Wam pokazuję, co tu jest. Jest tu mała pasta do zębów, taka. Mamy tutaj paczkę chusteczek z takimi pieskami. I jeszcze jeden produkt. Zaraz Wam pokażę. I żelpodprysznic miód z mlekiem. Bardzo go lubię, kiedyś miałam w tej dużej wersji, ale fajnie. Myślałam, że nic nie dawali, a tu jednak mile zaskoczona jestem. I jakaś tutaj ulotka do tych produktów. Bardzo fajnie w ogóle wygląda to opakowanie, taka torebeczka, zobaczcie, uroczo, mega miło. Naprawdę cieszę się, ale już pokazuję, co kupiłam. Kupiłam żelpodprysznic. Żelu pod prysznic to wzięłam praktycznie wszystkie rodzaje, których jeszcze nigdy nie stosowałam, więc będzie ich dużo. I jest to żel odświeżający dla osób aktywnych fizycznie, Sport and Refresh. I jest to z ekstraktem z mięty, nutką orzeźwienia. Pięknie pachnie, już wąchałam w sklepie. Naprawdę genialnie. I one są po 3,95 te żele. Kiedyś jak byłam w Niemczech, to były po 55 centów. Teraz nie wiem, po ile jest euro, więc trochę wydaje mi się, że są troszkę droższe niż w Niemczech, ale genialne, naprawdę warto. Recenzje będą w projektach Denko. Kolejny żelpodprysznic. Jest to uwodzicielski zapach kwiatów i owoców tropikalnych, nawilżający. Ten genialnie pachnie, naprawdę. Jeden z moich <laughs> ulubionych ze wszystkich tych zapachów. Naprawdę, one są 300 ml, więc naprawdę warto, warto. Nie wiem, ile już razy dzisiaj powiedziałam naprawdę, ale możecie policzyć. Kolejny jest to taki z balonami i tutaj fajnie jest widoczny napis o zapachu niebiańskiej lekkości, więc coś ciekawy zapach. Jest taki faktycznie świeży bardzo, ale podoba mi się mega grafika ich żeli pod prysznic. Co tu jeszcze mamy? Mam tutaj z arbuzem i karambola. Tak się prezentuje, już go kiedyś miałam, on naprawdę tak fajnie pachnie arbuzami. Więc jestem zachwycona. Tutaj mam też męskie żele pod prysznic 4 w 1. On to chyba był droższy troszeczkę od tamtych, za które zaraz wam pokażę. Bardzo ładnie pachnie. One mega, mega, mega pachną w łazience po kąpieli, więc fajnie się zapach utrzymuje. Kolejny męski żel, ten już kiedyś kupywałam, też jest fajny i mocno tak męsko pachnie.
Co jeszcze tutaj mam? Mam kolejny żelpodprysznic damski. Jest to zapach kokosa i frangipani. Nie wiem, co to jest za frangipani. <laughs> To chyba ten kwiat, no nie mam pojęcia. Pierwszy raz słyszę taką nazwę, więc sprawdzę. I zaraz otworzę. Bardzo kwiatowo. Ten bardzo kwiatowo pachnie. Mam nadzieję, że będę jeszcze na dniach tam jeszcze coś kupię. Kupiłam jeszcze, coś mi się tutaj bardzo pobrudziło. Dezodorant w kulce z arbuzowy, on kosztował też jakieś 4 zł, więc niedużo. Maseczka do włosów z Balei z migdałem. Ona kosztuje 7 zł około. I ja już go tam kiedyś miałam, bardzo fajnie się u mnie sprawdziła, pomimo że jest taka mała, to fajna. Odżywka do włosów. Jest to odżywka nadająca połysk. Taka. Wzięłam jedną, szamponów nie brałam, bo mam dość duży zapas jeszcze, więc staram się nie kupować tych rzeczy, które mam dużo. I jestem w kolejnym szoku, kochani, naprawdę. Nie wiedziałam, że jeszcze coś dostałam gratis, a tego produktu nie brałam. A byłam jeszcze z mamą na zakupach i ona <laughs> chyba też by nie wzięła. I jest to balsam po opalaniu albo do opalania. Zobaczcie, jaki duży. Balsam po opalaniu. 500 ml. Rozumiecie to? Mega. Naprawdę, jestem w szoku. Miło, miło, naprawdę miło, bo nie brałam tego produktu w ogóle, a to taka niespodzianka. Wzięłam jeszcze pastę z DM, taka czarna. Ja ją wzięłam ogólnie na próbę. Ona kosztowała chyba 4 zł, coś takiego. Ale wyczytałam ostatnio, że fajnie taką pastą czyści się białe podeszwy od butów, więc sobie sprawdzę też na niej i dam Wam znać. Dodatkowo wzięłam z Glam Shop. Nigdy tam z tego firmy nie miałam kosmetyku, bo u mnie nie było tego. Wzięłam bazę pod cienie. To był jeden z najdroższych produktów, jaki kupiłam, 20 chyba 8 zł, więc naprawdę fajnie, zobaczymy jak się sprawdzi. I jest dość duża w porównaniu z tymi, co ja kupuję bazami w pojemniczkach. I to wszystko. Jeszcze druga torba tu stoi. Zobaczcie, jaka ogromna. Więc już sprawdzamy, co tu kupiłam. Mam tutaj płyn do kąpieli. Tak, płyn do kąpieli. On jest o zapachu, nie napisali. Jest relaks i pielęgnacja o zapachu słodkich jagód. Przepięknie pachnie. Jak ja byłam w DM-ie, w Niemczech ostatni raz chyba 3 lata temu, jak nie dalej, chyba dalej nawet, to nie było takich, nie było dużo płynów do kąpieli wtedy, a ten tak pięknie owocami pachnie, genialny. To będzie dzisiaj relaks, naprawdę duży. Mam tu kolejny żelpodprysznic. Jest to kwiat pomarańczy i białej brzoskwini. Nie wiem jak wam, ale mi te grafiki się bardzo podobają. Dajcie znać, czy lubicie takie kolorowe, czy jednak stonowane.
Ten tak owocami pachnie i czuć tą pomarańcz i brzoskwinię, więc zobaczymy, jak się będzie pienił. Co jeszcze tu mam? Kolejny płyn do kąpieli, tropikalny tym razem, z ananasem. Jeszcze powącham. Same ananasy, jeżeli lubicie taki zapach, to jak najbardziej. On kosztował chyba, nie chcę wam skłamać, bo nie wiem, gdzie mam paragon, ale około 5-6 zł za taki duży. To jest 750 ml, wegański, więc mega. Ja tak się rozglądam, bo już po prostu nie ma miejsca na stole, żeby układać. Kolejny żelpodprysznic, tym razem też męski, taki czarny. Na męskimi się nie będę wam rozczulać. Co ja tu jeszcze mam? Kupiłam takie podpaski z Naturel, zobaczymy, jak się u mnie sprawdzą. Takie malutkie, zobaczymy, sprawdzę, czy warto było. Wzięłam również, ojej, podusiły mi się płatki kosmetyczne, 3 za 9,95, bo akurat mam tu cenę z Bell, więc opłacało się. Jeszcze mam tutaj dwie maseczki do twarzy Peel Off. Są to maseczki oczyszczające, one były jedna z najtańszych, bo złoty 95. Dużo maseczek nie brałam, ponieważ jeszcze mam dość spory zapas i chciałabym zużyć najpierw te, co mam, ale na pewno co będę drogerii, to na pewno jakieś kupię. I co jeszcze tu się znalazło? Mam tutaj kolejny ten piękny zestawik. Z ciekawości tylko zajrzę, czy jest coś innego, czy to samo. To samo, więc już Wam nie będę pokazywać, żeby ten filmik nie trwał wieczność. Ja już to odłożę. I co tu jeszcze jest? Co to wzięłam? Nawilżające mleczko do włosów z kokosem. Nigdy go nie widziałam, jak byłam. Może widziałam, ale po prostu nie wiedziałam, co to jest, bo nie wszystko rozumiem. Ale wzięłam na spróbowanie do włosów. Zobaczymy, czy się u mnie sprawdzi. I co tu jeszcze mam? Mam kolejny balsam po opalaniu. Super, bardzo się cieszę. Przyda się jak najbardziej. Fajnie, miła niespodzianka, bo nie spodziewałam się. I jest tu też ulotka, dostałam. A słyszałam właśnie, że w ulotce ma być jakiś kupon na żelpodprysznic gratis, coś takiego na otwarciu. Więc szybko przejrzę, czy faktycznie coś takiego jest. Bo słyszałam, że we Wrocławiu było na otwarciu, ale nie, nie widzę. U nas może tego po prostu nie było, nie ma tego w tej ulotce. Może była jeszcze jakaś inna, nie mam pojęcia. I to, kochani, wszystko. Ja jestem mega, mega zadowolona. Dajcie znać, czy byliście już kiedykolwiek w DM, a może jest w waszym mieście, to dajcie znać, co wy lubicie kupywać w tym sklepie. A ja lecę, kochani, jeszcze pooglądać wszystko ze spokojem i porozkładać, bo tego jest sporo, no, naprawdę sporo. Dlatego chciałam dzisiaj szybko nagrać film i pokazać wam, co kupiłam, żeby to nie stało w tych torbach.
No i będę kończyć, kochani. Lecę trochę poogarniać, odpocząć, bo naprawdę zmęczyłam się. Jeszcze rano nie było tych ludzi, to było w porządku, ale jak już ich było dużo, to masakra. Ogólnie atmosfera była w porządku, fajna, tam jakieś panie robiły makijaż klientkom. Był misiek, którego możecie, albo już widzieliście na moim Instagramie na relacji, bo nie wiedziałam, ale zostałam nagrana, jak mi niósł zakupy do samochodu. Nawet nie wiedziałam, że ktoś nas nagrywa, więc miło, fajnie i no super było. Mam nadzieję, że jeszcze w najbliższym czasie tam pojadę na pewno i jeszcze coś kupię i będziecie mogli zobaczyć kolejny haul zakupowy. I mówię Wam już teraz, będzie często taki haul zakupowy z tej drogerii. Jak widzicie, jeżeli kupiłam dużo, ale jeszcze na pewno coś przemyślę i kupię. Były też mydła w płynie, które są genialne. Dużo osób chyba tak zauważyłam, nie wiedziało, co w ogóle kupić. Bo jak rozmawiałam ze znajomymi, to nikt właściwie nie wiedział, co to jest drogeria DM. Jak się pytałam, czy też czekają na otwarcie, to mało kto wiedział, co to jest, więc może to też jest tym spowodowane. No nic, kochani, będę się z Wami żegnać. Ja mam mega udany dzień dzisiaj, więc idę montować jeszcze za chwilkę wieczorem. Wieczorem zmontuję, żebyście jutro w niedzielę mogli obejrzeć, bo na razie książkę czytam, jestem w połowie dopiero i dopiero w przyszły weekend będzie recenzja. Dobrze, kochani, żegnam się już naprawdę z Wami. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!